Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie. Ja właśnie dopijam swoją kawkę i słuchajcie, tak, to mój kucyk, <laughs> to mój krótki kucyczek, proszę bardzo. Ja właśnie dopijam swoją kawkę i lecę do Sebastiana na włosy. Także kończę kawkę i lecę. I tak, biorę dziś ze sobą tą torebkę, jakoś dawno jej ze sobą nie miałam, tą z Mojito, świetna jest. Także tak, miało być deszczowo, miało być brzydko, ale jest dzisiaj ładnie, słonecznie, więc w sumie mąż mi wybrał na dzisiaj tą bluzeczkę z golfem, więc stwierdziłam, idę, idę. Dzisiaj, słuchajcie, nie mam nic na ustach, tylko mam tą maseczkę z Laneige. Uwielbiam i od czasu do czasu lubię ją sobie też nałożyć w ciągu dnia, nie tylko na sen. Dobra, także dopijam kawkę i lecę, a Was oczywiście zabieram ze sobą. No i oczywiście zapach na dzisiaj, słoneczny, świeży, Nectarine and Blossom Honey. Przepiękne.
Walking on fire, trying not to burn my feet. I'm tired of fighting.
Moi drodzy, moi drodzy, ja już jestem po, kolor odświeżony, nic nie podcinaliśmy, stwierdziliśmy, że podetniemy za jakieś dwa, dwa i pół miesiąca, także super, bardzo się cieszę, bo już wiecie, moje włosy potrzebowały tego odświeżenia. A teraz słuchajcie, mamy z tatą y, taką misję, bo mm, wiecie, że były mamy urodziny, teraz są imieniny i moja mama zawsze miała akwarium. Kiedyś też mówiłam wam, że mieliśmy sklep zoologiczny y, i mama znowu zatęskniła za akwarium, także tato kupił już akwarium, a my idziemy teraz do sklepu zoologicznego, zobaczyć jakieś roślinki, skałki, kamyczki. Y, no moja mama na kwiatach i na rybkach, na akwarystyce po prostu zna się petarda, także idziemy z tatą, potem jeszcze szybko wskoczymy do Biedronki i wracamy do domu. Okej, kochani, jeszcze wam pokażę, bo dostałam tutaj od Sebastiana, zobaczcie, taki prezent. Także jak dojedziemy do domku, to wam pokażę, co mi tutaj Sebastian dał. Sama nie wiem, to jakaś niespodzianka, więc pewnie dzisiaj wieczorem jeszcze we vlogu pokażę wam, co dostałam. Dobra, słuchajcie, chciałam wam tylko pokazać, bo ostatnio Karola Myśliwiec pokazywała te danonki. Mają prosty skład, mają cukier trzcinowy, co prawda, ale wzięłam, żeby zrobić z nich lody. Jak byłam mała, taka małolata, to pamiętam, że właśnie mm, z danonków robiło się... No, z danonków robiło się lody. Co?
Ale ja oglądam taką reklamę.
No właśnie, Leoś widział też reklamę i postanowiłam jeszcze, Karola Myśliwiec pokazywała ostatnio, że wezmę truskawkowe i jabłkowe i po prostu jedne sobie dzieci zjedzą, a drugie zamrożę i będą lody na patyczku. Wzięłam jeszcze łososia, kupiłam grzanki, pomidory, mango, szparagi, także zabieram się za rozpakowywanie. Dobra, słuchajcie, jak wypiję kawkę, to pokażę Wam, co tutaj mam w środku, bo też chcę Wam nagrać na Instagram. No, a ja dziś w swoich bardzo stylowych <laughs> skarpetach śmigam. No dobra, i dostałam też full, po prostu full pytań, czy już mogę się wypowiedzieć na temat tych kropelek i samoopalacza. Myślę, że tak, że zrobię to już niedługo. Dobra, moi drodzy, ja zrobiłam sobie kawkę już. Dzieci zjadły obiadek, także super na plus. I dziękuję za wszystkie komplementy, bo dzisiaj na Instagramie dostałam ich bardzo dużo. A jeżeli chodzi o moje włosy, to kilka z Was napisało, że e, przyciemniłam włosy. No nie, kochani, nie przyciemniłam. Słuchajcie, e, tak to jest, jak się maluje e, włoski po prostu na e, świeżo. Ten kolor już był wypłukany, a teraz jest świeży, świeżutki zrobiony. Dodatkowo mam jeszcze na włosach toner, także zobaczcie, to jest ten sam kolor, który e, miałam, tylko jest stonizowany, więc tak to wygląda. No i tyle. Dzisiaj będziemy też z Leosiem kolorować, bo mówiłam Wam, że bardzo lubimy. To jest kolorowanka od babci.
Mamusiu. A nie wiem, dlaczego tu jest pędzelek, a tu, a tu ta kredka, nie.
Kredka, no bo można i tak, i tak. A pokaż, jaką mama Ci kupiła kolorowankę. Ja kupiłam Leosiowi o motocyklach właśnie dzisiaj w Biedronce.
A motocykl.
Bardzo fajna, cztery dziewięćdziesiąt dziewięć i naklejki.
I tyle.
I jeszcze samochody, więc dziś będziemy kolorować. Dacie wiarę, że ja cały czas jeszcze piję tą kawę. Położyłam Nelcie e, spaćku i cały czas piję tą zimną kawę. Właśnie nagrywałam Wam też na Instagram, pokazywałam Wam, co dostałam od Sebastiana. Dostałam szampon świetny, e, After Sun, czyli po słońcu, e, który świetnie można ze sobą zabrać na przykład na wakacje. Domywa pięknie mm, wodę soloną, tak? E, także super. Dostałam też szczotkę. Sebastian w ogóle pracuje na tych produktach. E, Olivie Garden. Słyszałam, że jest naprawdę świetna, super rozczesuje, nie ciągnie włosów. Jak wiecie, jestem wierna e, Tangle Teezerowi, ale Sebastian zawsze mnie na tą szczotkę namawiał, więc będę testować. I w moim prezenciku była jeszcze Hot Summer Cool Styles, e, taka oto torba, więc stwierdziłam, że zabiorę ją na wakacje i będę sobie tu przewozić swoje rzeczy do stylizacji włosów. Właśnie, także taki piękny prezent. Jest tak pięknie, słuchajcie. Jest takie świeżutkie powietrze, no cudownie. I nawet nie ma komarów, bo powiem Wam, że ostatnio było tyle komarów, że aż po prostu wieczorami nie chciało się siedzieć w ogrodzie. No a dzisiaj jest przepięknie, naprawdę, zobaczcie.
Super jest pogoda. Kochani, dobra, dobra, mamy dzisiaj kolejny dzień. Słuchajcie, patrzcie, dzisiaj sobie pofalowałam trochę włosy, bo dostałam też na Instagramie od Was bardzo dużo pytań, jak te włosy wyglądałyby, jakby były pofalowane. Także delikatnie sobie dzisiaj pofalowałam. I dzisiaj, słuchajcie, w plan, w planie, plan mam taki, że e, mam zamiar zrobić ciasto, jeśli mi się uda. Mam zamiar zrobić łososia na obiad, jeśli mi się uda. I po prostu tak mi się chce pić, że pokazywałam Wam na Instagramie w Funday Boxie od Herbapolu była ta mięta mango żeńszeń. I słuchajcie, ja uwielbiam Herbapol, uwielbiam ich szałwię do picia, pokrzywę do picia, herbatkę zieloną, herbatkę zwykłą z brzoskwinią, bez dodatku cukru, świetna rzecz. I to było właśnie w Funday Boxie i tak mi się zachciało pić, bo nagrywałam Wam film. Tak produkcyjnie dzisiaj, produktywnie, więc spróbujemy sobie, jak smakuje. Mmm. Pychota. Ojej, jakie to dobre. A jeszcze jakbym to wrzuciła do lodówki i schłodziła. Mhm. Rewelacja to by była, słuchajcie. E, także nie jestem, odzywam się na chwilę, bo takie mam plany. E, zaraz zrobię sobie kawę, później na drugie śniadanie mm, zrobię sobie smoothie. Mam trochę truskawek i właśnie te truskawki chciałabym przeznaczyć do ciasta e, i też może do koktajlu. Także, o, i właśnie był kurier przed chwilą i przyszła mi chyba obudowa na telefon, także jak już rozpakuję, to Wam pokażę, no bo potrzebowałam nowej obudowy do nowego telefonu i pewnie na jednej obudowie mm, to się nie skończy. Myślę, że co najmniej fu, trzy będę musiała mieć, a już też mam, słuchajcie, szkiełko. Mam, mam szkiełko, przyczepiłam sobie, ja nie lubię po prostu mieć żadnego szkiełka, żadnych takich rzeczy, ale no nie oszukujmy się, czasem ten telefon pada i to szkiełko to jest życie. Także mam już szkiełko, potrzebuję jeszcze obudowy, ale dzisiaj przyszła, więc jak już ją rozpakuję, to Wam pokażę. Zamawiałam e, Vitkacu, marka Jacobsa. Chodziło mi, żeby była silikonowa i żeby miała właśnie ten kolor i ta marka Jacobsa właśnie ten kolor miała, także pokażę Wam. No dobra, słuchajcie, już Wam pokazuję obudowę, bo przyszła, tak jak mówię, zamawiałam Vitkacu i jest przepiękna. Lileczka tutaj maszeruje koło mnie. Jest po prostu, słuchajcie, śliczna. Bardzo, ale to bardzo mi się podoba. Teraz patrzę, czy nie będzie za duża troszkę. Nie, jest idealna. Także no ten kolor po prostu miętowy, jak zobaczyłam, to stwierdziłam, że jest śliczny. Były jeszcze białe, e, żółte chyba, ale stwierdziłam, że ta miętowa jest najładniejsza. Wrócił Krzysiek z pracy i dzisiaj czeka na niego, tak jak obiecałam, łosoś, fasolka, pomidory i ziemniaczki. Porcja jak dla żołnierza. Ja dodatkowo mam, słuchajcie, jeszcze prażone migdały. Na łóżku pobojowisko, bo dzieci szalały. Ściskaliśmy się, bawiliśmy się i skakaliśmy po łóżku ostrożnie, bo tak jak Wam kiedyś mówiłam, ja nie lubię takich zabaw na łóżku, żeby dzieci skakały, bo po prostu boję się, że pospadają i zrobią sobie krzywdę. O, proszę, jakiś tutaj smartfon <laughs> został.
Tutaj też zabieramy się już z Leo za sprzątanie tego wszystkiego. Kwiatuszków już brak, ale naprawdę dość długo stały. I słuchajcie, moi drodzy, to jest chyba najlepszy zapach, jaki miałam do tej pory. Właśnie mi się skończył ten białej lilii zapach, ale ta brzoskwinia pachnie w całym domu autentycznie, świeżo, przepięknie. Także to jest chyba mój e, numer jeden. Muszę sobie kupić zdecydowanie, zdecydowanie więcej tych zapachów. No i wiecie co? Świecia, świecia, <laughs> świeca od Andziaks, Twinkle Candle, Lemon Cola. Ona tak pięknie pachnie, że nie trzeba jej odpalać i ja na razie jej trochę szkoduję. Szkoda mi jej po prostu, więc na razie stoi sobie tutaj, więc Lemon Cola, brzoskwinie, pachnie cudo.